Cześć, cześć, słodkie kazimiaczki. Słuchajcie, super zinksy kochane, mam dla Was dzisiaj 5 saszetek. W związku z tym, że słuchajcie, no nie mamy jeszcze wszystkich super zinksików. Szukamy kumpli dla długopisika, czyli pana Notesika. Szukamy kumpla też dla hydranta. To jest taka kropelka, słuchajcie, wody. Zaraz zobaczymy, co, słuchajcie, w tych naszych saszetkach jest. Niektóre drużyny mamy już po dwa kolorki. I tak one, słuchajcie, wyglądają. Autka też. Dzisiaj nasz kumpel Króliś pomaga nam odpakowywać saszetki. No to co? Sprawdzamy, słuchajcie. Bierzemy pierwszą z brzegu. Co tutaj może być? A, dla tego scyzoryka szukamy też jego kumpla takiej skrzynki na narzędzia. Tutaj notesik będzie nam potrzebny. No i zobaczymy, co, słuchajcie, uda nam się odszukać. Tu chyba wydaje mi się, że jest, słuchajcie, lodówka, bo jest coś kwadratowego. Lodóweczkę dosyć łatwo wyczuć, zobaczcie. To co, otworzymy może lodóweczkę. No, sprawdźmy, czy na pewno tam jest w środku. No, według tego, co próbuję tutaj wymacać, to powinna być lodówa. No i sprawdzamy. Kwadratowe. Zobaczcie, srebrne. No i jest śliczna lodóweczka. Pójdzie naszych powtóreczek. Dobra, jedną mamy odpakowaną. Zobaczymy, co jest dalej. Tutaj, słuchajcie, jest coś dosyć dużego, grubaskowego. Nie wiem, czy to, słuchajcie, nie jest kolejny garnek, ale no sprawdźmy. Coś tu się ukrywa. Co tutaj mamy? Widzę jakieś budki. No dalej wychodzi. Widzę kawałek łapki. Nie, słuchajcie, jest kropelka wody. Szukaliśmy właśnie kropelki wody. Zobaczcie, jak fajnie wygląda. Jakie ma białe ząbki. Pewnie codziennie rano i wieczorkiem szoruje te swoje kiełki. Super. Kropelki na pelerynce.
No świetna ta kropelka wody. Z fajnym czubeczkiem. Dobra, czyli mamy parkę do hydrantu. Tu czego nam brakowało. Mamy drużynę. Tutaj nawet zaznaczyłam, słuchajcie, których nam brakuje jeszcze. Ale właśnie znaleźliśmy top drop dla Ultra Hydro. Mamy jedną ekipę calutką. Już kolejną, bo słuchajcie, tu nam brakuje jeszcze tak, znaku stop. Mam nadzieję, że w której saszetce będzie jajo i nóżka kurczakowa, bo to wiecie, drużyna kurczakowa to jest jakaś taka. I brakowało nam jeszcze tak, tej skrzynki narzędziowej. Tutaj tych szczypiec. No i szklaneczki espresso. To wydaje mi się, że już też mamy teraz w tych saszetkach. I książeczkę. No, książeczkę też właśnie szukaliśmy. Dobra, słuchajcie, sprawdźmy tak, co jest w następnych. No, słuchajcie, no tak będzie nam dobrze szło, to naprawdę niedługo będzie cała drużyna Super Zings. Kitka złomu, słuchajcie, trzyma kciuki. Dobra, sprawdzamy. Sprawdzamy, sprawdzamy, co tutaj jest. W tej saszetce trzeciej. Czy ja widzę coś? A, ja wiem, to jest kask. Niektórzy lubią tą wersję kasku. Dobra, no to słuchajcie, tutaj był kask. No jest drugi, no, czyli mamy powtórę, słuchajcie. To powtóra później sobie ustawimy ją z boczku. Sprawdźmy, co tu jest następnego. Tutaj, słuchajcie, coś dość płaskiego, kwadratowego. No mam nadzieję, że upolujemy, słuchajcie, upolujemy tą skrzynkę narzędziową. Zobaczmy, zobaczmy, co jest w środku. No. Otwieramy, otwieramy, otwieramy. Czyli najprzyjemniejsze, słuchajcie, niespodzianki na świecie. Otwieranie saszetek. A w środku? Czy to jest książeczka? Czy ty to widzicie? Czy wy to widzicie? Juhu, jest notesik. Cześć, panie notesiku. Halo, czy to można ciebie jakoś... O, jest, teraz będzie ładnie widać. I jest i pan notesik.
Tererere, taki na kółeczko tutaj z boku. No dobra, czyli słuchajcie, nasz długopisik wędruje, notesik wędruje do długopisika. Mamy już kolejną drużynę w całości, ale się cieszę, słuchajcie. Dobra, dobra, dobra. Czyli drużyna ta Buckwitcher i Shakespeare. Shakespeare jest. Dobra. Mamy całą drużynę. Dobra, dobra. Następne. Otwieramy następną saszetę. Tu chyba, słuchajcie, powinno być coś z ekspresu, ale... O, jest właśnie. No i mamy, ale słuchajcie, ma tarczę. Jest i pan zaparzacz, czyli słuchajcie, powoli nasza drużyna dobrych się powiększa. Można się bawić, słuchajcie, w domek. Chcesz herbatki? Proszę bardzo. I nalać do kubeczka. To tak, to mamy. Będzie nam tylko brakowało jeszcze kubeczka właśnie, jak mamy się pobawić tą drużyną. I została nam ostatnia saszetka. Co będzie, słuchajcie, w ostatniej saszetce? Czy będzie coś z tych naszych brakujących ludzików? Tu jest coś dużego. No słuchajcie, polowałam w końcu na tą skrzynkę narzędziową, bo tu z kwadratowych ludzików to za wiele już więcej nie widzę. Więc mam nadzieję, że to będzie skrzynka narzędziowa. Ciekawe, czy fioletowa, czy zielona. Zobaczymy, no o ile w ogóle to jest skrzynka, o ile trafiłam, słuchajcie, z tym. Sprawdzamy, sprawdzamy. Hello, kto tam jest w środeczku? Halo, kto tutaj jest? Zielona peleryna. O nie, taśma klejąca. No to troszeczkę nam się, słuchajcie, pomieszały ten. No faktycznie, tu ma jakieś łapki. No pewnie tę skrzynkę narzędziową będzie można wyczuć po tym jakimś uchwycie u góry. No nic, słuchajcie, będziemy szukać dalej. W każdym bądź razie, no taśmy już mamy w drużynie. Więc mamy tak, z 5 paczuszek mamy dwie powtórki. Ale udało nam się złowić zaparzacz do kawy. Sir Kofelot. Tak wygląda Sir Kofelot. Udało nam się z książeczką, notesikiem. Mają parkę do długopisika. No i udało nam się ze słodką kropelką wody. Cześć! Kropelka wody miało jak na imię? Top Drop, dobrze pamiętam? Tak, Top Drop. Tak wygląda w gazetce, a tak w rzeczywistości.
No, powiem Wam, że naprawdę fajna. Fajny ma ten czubeczek. Prawdziwa kropelka wody. No to co, super zinksiaki? To tyle by było z naszej kolekcji. Pooglądajcie sobie jeszcze, jak wyglądają nasze zinksy. Ekipa ogryzkowo wazonowa, słuchajcie, poprawiam się, bo w ostatnim, ja myślę, że to jest, słuchajcie, słoik, z którego wyłażą jakieś śmierdziochy, ale Antoś ostatnio wytłumaczył, że to nie jest słoik, tylko, słuchajcie, wazon. Taki wazon z kwiatami, co, słuchajcie, to stoi już nie wiadomo jak długo, woda niewymieniana i tam te roślinki ze środka już wyłażą i takie się stają, fu, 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 śmierdziochowate. No to to jest ta wersja. I ogryzka, którego ktoś tam gdzieś wyrzucił. No i tak, tutaj mamy kitka Zuma. Lodóweczka nam się powtórzyła, ale to wiedzieliśmy, słuchajcie, będzie coś kwadratowego. Lodóweczka powędruje do Francesco, ponieważ Francesca tata ma fajną taką restaurację Massimo i on uwielbia wszystko, co jest związane z jedzeniem, więc słuchajcie, na pewno dla Francesca będzie lodówka, na pewno będzie jakiś garnuszek, pewnie patelka i wszystko, no i oczywiście grill, wszystko co związane z jedzeniem. I pewnie kask mu też dorzucimy, no bo w końcu to Francesca jest chłopakiem, więc lubi takie gadżeciaki chłopięce. No to słuchajcie, super Zingsy w całości dla Was. No i Królas też pozdrawia. Słodziachy. Dobra, super zinksiaki. Miłego dzionka, do następnego filmiku. Pozdrawiamy. Pa!